Odwiedzajcie nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter, a mi dzwoni telefon. Na pewno wielu z Was lubi spędzać czas na wolnym powietrzu. Niedawno zrobiliśmy dla Was film o leśnym bushcrafcie, jednak tego typu sposób na nocowanie w lesie może wydawać się dla niektórych z Was zbyt wymagający. Dlatego w tym wideo pokażemy Wam mniej wymagającą formę noclegu na łonie przyrody, a więc jak przygotować się do spędzenia czasu i noclegu na kempingu. Zanim jednak zaczniemy, przypominam Wam o tym, aby zasubskrybować nasz kanał na YouTube po to, aby być na bieżąco z wszystkim tym, co dzieje się z naszymi produkcjami wideo. Zanim zaczniecie rozkładać swój namiot, najpierw spójrzcie na podłoże. Ważne jest, aby było ono przede wszystkim równe. Nie było w nim żadnych zagłębień ani miejsc, gdzie na przykład mogłaby się dostać woda albo sprawić, że będzie Wam po prostu w tym miejscu niewygodnie. Ważne również, abyście popatrzyli do góry, co się dzieje nad Wami. Jeżeli są na przykład w okolicy stare drzewa, z których mogą spadać gałęzie, wówczas na pewno to miejsce nie jest odpowiednie, aby w nim rozłożyć namiot. Jeżeli macie już wybrane odpowiednie miejsce pod wasz namiot, warto je troszkę przygotować. Rozejrzyjcie się na przykład, czy nie ma w tym miejscu za dużo szyszek. Usuńcie je, usuńcie również kamienie, gałęzie czy inne ostre przedmioty. Nie tylko mogą one spowodować dyskomfort, ale również uszkodzić podłogę waszego namiotu. Stara prawda jednak mówi, że twardziele śpią na szyszkach. Jednak jeżeli chcecie sobie zapewnić dodatkową wygodę i izolację, możecie zastosować specjalną płachtę, którą kładzie się pod namiot. Jeżeli macie niewielki, jedno-dwuosobowy namiot, na pewno z jego rozłożeniem poradzicie sobie sami. Natomiast ja mam duży, pięcioosobowy namiot, taki z przedsionkiem i dwoma sypialniami, dlatego do rozkładania takiego dużego namiotu warto zapewnić sobie pomoc. Czas przytwierdzić namiot do podłoża. Tutaj podłoże jest miękkie i będę używał zwykłych szpilek. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli traficie na przykład na bardzo twarde, wymagające podłoże skaliste bądź kamieniste, wówczas możecie użyć takich grubszych szpilek. Dodatkowo warto, abyście mieli specjalny przyrząd do wyciągania szpilek przed wyjazdem, a także młotek do ich wbijania. I przechodzimy do odciągów. Pamiętajcie, że muszą być one bardzo dobrze naciągnięte, ponieważ jeżeli tego nie zrobicie, wówczas tropik waszego namiotu będzie dotykał do sypialni i podczas deszczu na pewno przemoknie.
Po rozstawieniu namiotu możecie go jeszcze ewentualnie okopać, po to, aby zabezpieczyć wasz tymczasowy dom przed zalaniem podczas intensywnych opadów atmosferycznych. Jak widzicie, mój namiot już stoi, jego rozłożenie zajęło nam około dwudziestu minut. Czas go otworzyć, wpuścić trochę powietrza i światła i przygotować sobie sypialnię. Nasz namiot ma dwie sypialnie, dlatego pokażę Wam dwa warianty przygotowania sobie miejsca do spania. Pierwszy to karimata, która jest tania, szybka w użyciu i właściwie w każdym momencie gotowa do tego, aby ją rozłożyć i położyć się spać. Jej wady to zdecydowanie mniejszy komfort. Karimata jest świetnym rozwiązaniem na wyjazd weekendowy, najwyżej trzydniowy, ponieważ może być na niej trochę niewygodnie, ale jeżeli cenicie sobie wygodę, to zdecydowanie lepiej zastosować materac. I teraz tak, mamy trzy metody pompowania materaca. Pierwsza metoda to pompka elektryczna. Niestety wymaga ona prądu, który nie jest dostępny na wszystkich polach kempingowych. Druga metoda, pompka ręczna. Ona nie wymaga prądu, ale trochę siły fizycznej. No i trzecia metoda, znana wszystkim tym, którzy gościli u siebie liczną rodzinę w latach osiemdziesiątych, metoda wentyl usta. Na moim polu namiotowym nie ma prądu, a więc stosuję pompkę ręczną. Takie pompki często wyposażone są w dodatkowy zawór, dzięki któremu wyssacie z materaca powietrze, aby go później łatwiej skompresować i spakować na przykład do plecaka bądź bagażnika. Miejsce do spania mamy już przygotowane. Przejdziemy teraz do części wypoczynkowej i tam opowiem Wam, co warto jeszcze zabrać na taki kemping. Namiot już jest rozłożony, mogę więc zdjąć rękawiczki i opowiedzieć Wam o tym, co jeszcze warto ze sobą zabrać na taki kemping. Na pewno warto zabrać ze sobą taką jak ta lodówkę turystyczną. Jeżeli nie macie dostępu do prądu, wówczas możecie do niej włożyć takie oto wkłady, które wcześniej należy zamrozić. Wówczas taka lodówka będzie działać przez kilkanaście godzin. Możecie ją również podłączyć do gniazdka waszego samochodu. Taki adapter przyda Wam się na przykład w Chorwacji, gdzie na polach kempingowych prąd podprowadzony jest do skrzynek do podpięcia kampera, a Wy dzięki temu adapterowi będziecie mogli podpiąć każde inne urządzenie działające na dwieście dwadzieścia woltów. Na pewno warto ze sobą zabrać multitoola, takiego jak na przykład ten Leatherman. Dodatkowo w Waszym ekwipunku musi znaleźć się apteczka. Zabierzcie ze sobą różne źródła światła, na pewno latarkę, a także inne lampki kempingowe. Ważne, abyście pamiętali o tym, aby zabrać źródła światła, które będą działały na różne źródła prądu. Możecie zabrać latarki zasilane zarówno zwykłymi bateriami, jak i także ładowanymi akumulatorkami. Na pewno przydadzą Wam się wszelkiego rodzaju linki, odciągi czy karabinczyki. Bardzo fajnym rozwiązaniem są takie oto świecące linki, które będą widoczne w nocy, a więc nie przewrócicie się o nie, wracając do Waszego namiotu. Również fajnym rozwiązaniem są takie oto świecące linki, które oświetlą Wasze obozowisko. Na pewno przydadzą Wam się różnego rodzaju środki odstraszające nieproszonych gości, czyli insekty. Na temat tego, jak obronić się przed kleszczami, komarami czy innymi owadami, znajdziecie nasz film w opisie tuż pod tym wideo. Bardzo dobrze, abyście przed wyjazdem na wasz kemping zapoznali się z regulaminem miejsca, w którym będziecie mieszkać, ponieważ stamtąd dowiecie się na przykład, czy można używać tam otwartego ognia, kuchenek gazowych, czy po prostu naszego ulubionego grilla. Jeżeli się okaże, że jest tam prąd, będziecie mogli skorzystać z kuchenki elektrycznej. Jeżeli prądu nie ma, a można korzystać z kuchenek gazowych, możecie skorzystać na przykład z kuchenki Multifuel, albo jeżeli jest możliwość palenia otwartego ognia, z ogniska naszego ulubionego grilla, czy z czegoś takiego jak szwedzki ogień. Pamiętajcie, że na kempingu będziecie przebywać od kilku dni do nawet kilku tygodni. Ważne jest, aby zorganizować sobie dobrze przestrzeń wokół siebie. Dlatego na przykład możecie zaopatrzyć się w taki organizer, który powiesiłem w wejściu do mojego namiotu, a na którym wiszą najpotrzebniejsze rzeczy, które muszę mieć pod ręką. Czas na higienę. Aby zrobić sobie prysznic na kempingu, możecie na przykład zrobić to za pomocą takiego przenośnego prysznica. Naleliśmy tutaj wody z jeziora. Jest on z jednej strony czarny, tak aby ta woda mogła się nagrzać. Możecie również stosować takie oto mydło do mycia bądź mydło do prania. Pamiętajcie jednak, aby nie stosować żadnych detergentów podczas kąpieli w jeziorze. Możecie zabrać ze sobą również taki oto szybko schnący ręcznik. A aby nie budować bomby biologicznej w reklamówce brudną bielizną, zabierzcie ze sobą przewiewny worek na brudy. Ja na mój kemping zabrałem również ze sobą hamak. Zapytacie dlaczego? Otóż po pierwsze, jest to bardzo fajne miejsce do odpoczynku i relaksu, a także możecie w nim zanocować i przekonać się, czy bardziej ekstremalna forma biwaku, a więc leśny bushcraft, jest dla Was. Moi drodzy, to tyle w wideo o kempingu. Oczywiście nie wyczerpaliśmy tematu, ale mam nadzieję, że choć trochę go Wam przybliżyliśmy. Ja na zakończenie oczywiście jak zwykle zapraszam Was na nasze media społecznościowe. Odwiedzajcie nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter, a ja oddaję się mojej nowej pasji, czyli wędkowaniu.